Co jest największym wyzwaniem w pracy na jednym materiale?
Z punktu widzenia mojego projektu materiałem była stal i jakby najtrudniejszą rzeczą, z którą się mierzyłem, było wykonstruowanie węzłów konstrukcji, która była przedmiotem mojego wyzwania inżynierskiego.
Co było przedmiotem pana pracy i co było największym wyzwaniem w pana pracy?
Moje wyzwanie inżynierskie związane było z projektem Zintegrowanego Centrum Komunikacyjnego w Lublinie, w którym uczestniczyłem, a ściśle moje wyzwanie inżynierskie związane było z analizą wpływu zmiany geometrii węzła konstrukcyjnego słupa wielogałęziowego na pracę całej konstrukcji zadaszenia.